Cześć, dzień dobry widzowie, z tej strony Mxerdamo. Dzisiaj ze mną jest Korek, siemano.
Siemano widzowie, witam was wszystkich.
Korek tam sobie robi nam śniadanie, bo jest już 10. A my, widzowie, będziemy w tym dzisiejszym odcinku, zgadnijcie co robić. Owszem, już po miniaturce i po tytule filmu będziecie wiedzieć. Będzie dzisiaj koszenie trawy, tak zwane sianokosy, i sobie zakupiliśmy taką oto piękną trzydziestkę. Ona będzie kosiła, bardziej to Korek będzie kosił trzydziestką. Ja będę później prasował, a bele się zwiezie poza odcinkiem, żeby ten odcinek nie był taki długi.
Dobra, chodź Kacper, bo śniadanie już gotowe. O.
Czekaj, bo muszę cię trochę przyciszyć, bo jesteś za głośna.
Dobra.
Dobra, już. Oto.
No, chodźmy se zjemy.
Nam, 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 nam. Dobre nawet, chłopie, kanapeczki. Nie, co to było? A, to są chrupki na mleku, dobre. Dobra.
No, a chrupki te fleksy.
No, dobra, chodź ten. Dawaj, wsiadaj do swojej 30. W zasadzie to nasza jest 30, nasza wspólna. A ja do tego to ja pierwszy pojadę, okej? W sumie.
Widzowie, poczekaj, podjadę jeszcze. No jedź, jedź. Chodź jeszcze pokażę widzom, że na korbkę da się nawet odpalać 30.
No. Da się na korbkę tutaj. Te, w korbkę walą.
Tak jak samoróbka.
Patrzcie, widzowie, tutaj klikasz. O. I odpala, widzicie, tutaj o. O w to klikacie. Okej. O w to klikacie.
Dobra.
I.
Weź to korbkę w drugą stronę. Right? Kurde.
O kurde, ale.
Ty, zobacz, zaczep można schować. I korbkę tak samo. To Kacpi, ja ten zaczep wezmę. Jak to się ten zaczep? Weź ten zaczep tamten, wyciągnij. Dobra. Korbkę schowaj, okej? Ej, korbkę schowaj.
No przecież jest schowana.
Jest schowana, dobra. Bo z korbką to brzydko wygląda trochę, nie?
Dobra. Dobra, chodź, jedziemy.
Korbka to do odpalania.
No, chodź, jedziemy.
Dobra, no to... Widzowie, tam coś się w radiu darło. Tam chyba jakiś ten, mały sąsiad ten, no. Ten dzieciak tych sąsiadów
Nie, dobra, chodź. Chodź, jedziemy. Widzowie,
się darł.
Ja jakby co, to zostawcie subika i łapkę w górę. Nie wiem czego, ale teraz.
Właśnie, mi też zostawiajcie, bo widzowie, jeżeli nie będzie subskrypcji na moim kanale, to nie ma kanału niestety. Nie będzie kanału.
No, niestety. Musicie mu zostawić dużo subów i też.
Właśnie.
Na 10, chłopie.
Na razie lecimy po tubę.
Na 10 tysięcy, chłopie. Chyba robimy live'a z twarzą, co nie?
No.
Czy nie?
Z twarzą. No chyba tak, ale to pewnie za jakieś 4 lata wbijemy, także będziemy już troszkę starsi, także będzie to lepiej, nawet do kamery w twarz, nie?
No. Więc widzowie, tak, jak będzie już tak 10 tysięcy subów na moim i na Kacpra kanale, to będziemy ten.
Widzowie, jak będziemy, jak na Kaspra albo na moim wbicie 100 tysięcy subów, to widzowie robimy live'a, jak otwieramy srebrny przycisk od YouTube'a.
No. Ale jak u mnie wbiją, co nie? Bo ja chyba pierwszy będę miał.
Poczekaj, czekaj, bo tu się muszę naprawić.
Dobra. Widzowie, tam coś tam.
Dobra.
Dobra. Widzowie, widzimy się już na miejscu, jak będziemy już zaczynać kosić, żeby Kacper kosił, więc widzowie, trzymajcie się i zaraz się widzimy. Nara! Dobra, widzowie, jestem już po cięciu. Kacpra już, kurde, Bartka już nie ma z nami, bo musiał kończyć. No i teraz sam wracam teraz 30 do domu. I jeszcze będziemy ładować bele na przyczepy, bo już są owinięte. Robimy ten, właśnie robimy kiszonkę, więc zostawcie subika i łapkę w górę dla zasięgu kanału. Wbijajcie do kanału na Bartka. No i cóż, lecimy teraz do domu z 30. Na polu tam jest 60 z turem i z przyczepką. Tam nie wiem ile wyszło, ale jedna przyczepa na pewno będzie. Więc najwyżej jakby tam jakieś bary zostały, to najwyżej poza odcinkiem już zwiozę. Sorry widzowie, że taki krótki film. No ale po prostu już jest późno i nie chce mi się, no po prostu samemu nie chce mi się tak długo nagrywać, więc ten film będzie krótki, ale jak będę zwoził belę, to będzie dłuższy, będzie miał na pewno 20 minut. Tak mi się wydaje. Więc no.
Tutaj jakaś trawa rośnie. Sorry za odgłosy w tle, ale wiatrak u mnie chodzi. Strasznie gorąco jest na dworze i w domu, więc sorry. Dobra, my już tutaj dojeżdżamy. Właśnie tam, jak mówiłem, że na polu już czekają stawiki. Dobra, my tutaj skręcamy. Tutaj widzowie już nam rośnie jęczmień chyba. Wiecie, zobaczę. Tak, jęczmień rośnie. Był już rozsiewany nawóz. A w następnym odcinku, czyli gdzieś za 3 dni u Kacpra będą żniwa. Będą się co 3 dni filmy pojawiały, czyli na przykład jak dzisiaj jest u mnie, to u Bartka będzie, czekaj, dzisiaj jest piątek, no to jak właśnie w piątek jest film u mnie, to u Bartka będzie film za 3 dni po prostu, czyli będzie w poniedziałek. Czekaj, czy tak? Tak, w poniedziałek powinien być film u Bartka. No i tak, no jak dzisiaj jest u mnie, to za 3 dni będzie u Bartka, później 3 dni po Bartka filmie będzie u mnie i tak cały czas. Właśnie jak tak mówiłem, że tutaj są wpnięte, tutaj jest 6, tam jest 3, czyli 9, 10, 11, 12, czyli 12 bel, nie wiem, tutaj się zmieszczę, ale może się zmieszczę. Pierw to tam zaczniemy, później tutaj przylecimy. Zobaczymy, widzowie, czy nam się w ogóle uda włożyć, bo ja mistrzem w układaniu bel to ja nie jestem, więc może być ciekawie, jak to wyjdzie. A może się uda.
Widzowie, tutaj muszę ustawić. Dobra. I tutaj spróbujemy wbić. No przecież nie podniesie dwóch. Co ja myślę, widzowie? Myślę, że dwóch nie podniesiemy. O matko! Nawet jednej nie podniesie, serio? Co za traktor! Nie. Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu, zaraz się widzimy. Dobra, no to co, widzowie? My już tutaj zapakowaliśmy belę na przyczepkę. Tutaj się zmieściło. Czekajcie, jeszcze tutaj poprawię. Tutaj jest poprawione. Tutaj się zmieściło 5, czyli 10. Jeszcze dwie tutaj się zmieszczą natura. Jeszcze widzowie tutaj te właśnie zabiorę i zrobię screena, żeby było na miniaturkę. Dobra, widzowie, jednak dwie nie wejdą. Musi być jedna chyba. No tak, to będzie tył podnosiło to jeszcze jedno. Wrzucimy tutaj, opa. O. Jeszcze tutaj przypniemy pasami, żeby nic nie spadło. Opa. Ciekawe, czy w ogóle to jedno podniesie. Podniosło, ale jest ciężko. Dobra, widzowie, może jednak nic nie będziemy mieli na turze. To będzie najlepiej. Czekajcie, z drugiej strony. To tutaj już. Opa, wrzuciliśmy. Pyk. Zapinamy. Jeszcze tutaj, widzowie, zrobię opa. Pyk.
Dobra, zrobiłem już. Teraz widzowie możemy zmykać na gospodarstwo z tymi oto belami. Wyszło tam 12 bel. Tutaj na przyczepę się zmieściło. No to 12 bel z takiej nawet nie małej łąki. Trochę rozmiary ma. Już tutaj pędzimy na gospodarstwo. I to będzie koniec filmu. Tak jak przedtem mówiłem, Bartka już z nami nie ma. Kurde, myli mi się z nim. Dobra, na niego będę mówił Kacper, bo myli mi się cały czas. No i co? Kurde! O nie! Czekajcie, widzowie, mi się kamera przełączyła, zaraz będę. Dobra, widzowie, już jesteśmy na normalnej drodze. Trochę był problem, bo się tam na polu zakopałem. Ale mam nadzieję, że teraz wszystko będzie dobrze. Tylko żebym się z tymi belami nie wywalił na jakimś zakręcie, bo będzie problem. Więc to jeszcze nie zostało do domu, ale już malutko. Jest już za 20 12, więc dorobiliśmy do południa. No i super. To żebym się nie przewalił. Się wywalę i będzie problem. Już tutaj teraz wyładować nie wyładuję, to zostawię. Jak się zmieści tej górne, to zostawię w stodole, a tej tutaj później zdejmę. I po prostu zostawię przyczepę w stodole. Bo tam będzie stała na razie. No i cóż. Lecimy. Tutaj kościołek piękny. Ludzie sobie chodzą. O kurde. No i cóż. Tutaj jest nasz domek już. Uważaj, człowiek. Dobra, tutaj widzowie, muszę się rozpędzić. Dawaj, bo się prawie wywaliłeś. No nie. Dobra, widzowie, musiałem sobie pomóc. Ale już jesteśmy. I to jest właśnie nasze pole. Tak jak przedtem mówiłem, to jest jęczmień. No już tutaj jesteśmy w gospodarstwie prawie.
Zobaczy się. Nie, do stodoły się chyba nie powinno się to zmieścić. Z tymi dwoma właśnie. Dobra, widzowie, tędy sobie przejdziemy. Pyk, o. Zrzucimy. Dobra. Teraz możemy wjechać. Pyk. Dobrze jest. Dobra, tutaj jeszcze wrzucimy do stodoły te o. Dobra. Tutaj musimy sobie widzowie pomóc, bo jest problem. Dobra, widzowie, pierw to zdejmę tego tura. Fajne miejsce, gdzie być. Dobra. I spróbujemy teraz tutaj do stodoły jakoś wjechać. A czy się uda, to nie wiem. Mam nadzieję, że się uda. No właśnie, tak właśnie myślałem, że się nie uda, to w sumie moglibyśmy tutaj przesunąć. Opa. A 60 czerwoną tutaj dać tak w środek. Taką. No, a trochę jeszcze do tyłu podjadę.
I teraz gitara. Teraz to w sumie mogę tam trochę przepchać. Dobra, tak o. I tutaj zamykamy. Więc widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ze mną był Kacper. Dam linka do jego kanału w opisie. Nakarmimy tutaj jeszcze pieska, żeby sobie zjadł. No i to by było na tyle, więc na razie, cześć! Nara!